Witam serdecznie, Marcin Kociołek, Gołębie Ostróda. Na wstępie filmu chciałem Was, drodzy widzowie, serdecznie pozdrowić. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, które do tej pory zostawiliście, komentarze, polubienia filmów. Słuchajcie, dopiero przed chwilą przestało padać. Dwa dni padało non-stop. Zobaczcie, jakie piękne niebo. Dwa dni padało, e, przestało padać. Teraz wyszło w miarę słoneczko. E, w ciągu, w trakcie tego deszczu doszły mi jeszcze dwie samiczki. E, fajne takie dosyć, dwuletnie. Zegar jeszcze podłączony. E, także jeszcze czekamy na kilka fajnych gołębi. A jeżeli chodzi o gołębie młode, słuchajcie, bierzemy się teraz za gołębie młode. Taka krótka informacja. E, gołębie wyglądają i trenują rewelacyjnie, młodziaczki. Naprawdę jestem z nich mega zadowolony. Myślę, że są super zdrowe. W tym momencie karmię w ten sposób. Karma Goldwings, jedynka, dwójka, trójka, czyli karma trzyfazowa. Daję teraz tak, dwa kubki jedynki, kubek dwójki, kubek trójki. Gołębie trenują rewelacyjnie, fajnie wyglądają, wszystko super. Ta karma jest leciutka, nie ma tam grochów za wiele, więc e, jestem mega zadowolony. Na ten moment, no zresztą sami widzicie, jak gołębie młode wyglądają. Są zaszczepione trzy razy, e, dwa razy, raz szczepionką R P W A C, raz szczepionką Pharma V A C P H i raz szczepionką od ospy. Co ważne, jeżeli szczepimy gołębie od ospy, to warto zaszczepić gołębie od ospy zaraz po lotach gołębi młodych, e, przepraszam, zaraz po lotach gołębi dorosłych, ponieważ istnieje ryzyko, że nawet jak gołębie dorosłe są szczepione już od ospy, mogą się, no mogą odczuć szczepienie gołębi młodych, tak? Zwłaszcza gdy gołębie są w tym samym gołębniku. Tak jak tutaj u mnie, ospa przenosi się drogą powietrzną, przenoszą ją owady takie jak komary. Także słuchajcie, na to trzeba uważać. Ja przez kilka lat szczepiłem w trakcie lotów starych na ospę. No ale ostatnio skonsultowałem to i dowiedziałem się, że nie powinienem tak robić. Hmm, może to się odbić w ten sposób, że po prostu będziecie mieli słaby lot na stare, że stare gołębie nie będzie po nich tam widać, że one, wiadomo, one ospy już nie dostaną, bo były szczepione na ospę. Natomiast może to się odbić na jakimś słabszym przylocie, mogą gołębie konkursu w ogóle nie złapać. Sam znam takie przypadki. Także tylko chciałem Was ostrzec. No teraz to już jest w sumie za późno, bo już jest po lotach gołębi starych. Ale generalnie pamiętajcie, jeżeli szczepicie na ospę, to liczcie się z tym, że gołębie dorosłe w tym momencie są narażone, że mogą przejść delikatnie powikłania takie poszczepienne. Tak jak tutaj mamy młode, tu są dorosłe i po prostu mogą, może to się źle skończyć w trakcie lotów gołębi dorosłych.
A tak wyglądają młodziaczki. Śliczne, eleganckie. Tfu, tfu, tfu. Czekają, na pewno czekają, żeby zacząć je lotować. Jeszcze nie były na żadnym treningu. Dopiero przestało padać. Jutro planuję je spisać, bo w niedzielę zbieramy spisy. Jutro planuję je spisać i przy spisywaniu... Yy, znaczy tak, one są wszystkie wprowadzone już do komputera, do systemu. Teraz tylko muszę je połapać i w ogóle sprawdzić, ile ich jest, a ile zginęło, tak? Ale tak wstępnie, z tego co patrzyłem, to około czternastu yy, młodych nie ma. Myślę, że zostały w głównej mierze zjedzone przez jastrzębia, bo strasznie w tym roku mi tutaj napierdziela jastrząb. Także, yy, ale i to się okaże. Mam je spisane wszystkie w komputerze, już mam wydrukowany spis młodych. Teraz tylko będę je łapał, wyszukiwał po numerach obrączek i tylko będę wpisywał sobie barwę. I będę musiał jeszcze sobie w systemie później w, w komputerze uzupełnić barwę każdego młodego. I jutro dowiem się, jakie to czternaście młodych mi brakuje. Mam nadzieję, że e, mam nadzieję, że po tych wszystkich moich ulubieńcach są wszystkie młode, ale znając życie, to pewnie się okaże, że trochę brakuje takich, trochę takich, aczkolwiek tutaj wszystkie te gołębie, każdy z nich ma fajne pochodzenie, ma w sobie przodków, które fajnie latają, więc każdy jeden jest praktycznie bardzo ważny i wartościowy dla mnie. No ale niestety czternaście zostało, myślę, że w większości zjedzone przez jastrzębia. Także jutro się bierzemy za spisywanie, całą tą robotę trzeba będzie zrobić, to też jest taka trochę robota męcząca i nudna, ale jutro tutaj przypcham przyczepkę, bo muszę swoją przyczepkę w końcu wyjąć z garażu. Bo już dawno nie była używana, muszę wszystkie klatki wyczyścić, odkazić je, spsikać wirkonem. Niech troszeczkę tutaj ładnie na słoneczku wyschnie. Tu będzie stała przyczepka, będę przynosił w takiej małej klatce po dwadzieścia młodych. Poproszę żonę o pomoc, akurat jest na urlopie. Żona dostanie wykaz. Ja będę jej podawał numer obrączki i barwę. No i wtedy będziemy wszystko wiedzieć. Później zostanie mi jeszcze wprowadzić te wszystkie młode do zegara, ponieważ w niedzielę mamy spisy i od razu e, też e, szczytujemy zegary przez kostki, tak? Czyli wszyscy przynosimy zegary, podłączamy pod kostkę, drukujemy spis i wtedy rachmistrz ma ułatwioną pracę, chociaż trochę, i nie musi tych spisów klepać ręcznie. Ja byłem przez kilka lat rachmistrzem i wiem, co to znaczy na przykład wklepać do systemu osiem tysięcy gołębi.
A są na przykład rachmistrzowie, którzy prowadzą kilka oddziałów, tak jak nasz rachmistrz, i musi na przykład taki gołębi wpisać kilkadziesiąt tysięcy, nie? Czy tam kilkanaście tysięcy, nie no, no kilkadziesiąt tysięcy gołębi. Także to też jest, e, trzeba iść z duchem czasu, z techniką. Fajnie właśnie jak się przepuści przez te kostki. Ja pamiętam, jak już zacząłem robić na kostkach, to było już o wiele łatwiej. Aczkolwiek robota rachmistrza uważam, że też jest ciężka, odpowiedzialna, stresująca. <laughs> Rachmistrzowie też się muszą odbierać telefonów czasami z różnymi pytaniami. Także e, pozdrawiam wszystkich rachmistrzów z całej Polski. Trzymajcie się panowie dzielnie i przepraszam, panie i panowie, bo wiem, że też są rachmistrzynie. E, także słuchajcie, każdy musi tutaj swoją robotę wykonać. Najłatwiej mają zawsze hodowcy, którzy nie pełnią żadnych funkcji, którzy nie są w żadnych komisjach. To jest moje marzenie właśnie, nie pełnić żadnej funkcji, nie być w żadnej komisji, tylko sobie pojechać na wkładanie, włożyć gołąbki, pośmiać się trochę z chłopakami i wrócić do domu. E, mam nadzieję, że to marzenie się kiedyś spełni. E, na ostatnim locie, oj, myślałem, że gołąb leci. Na, po ostatnim locie właśnie też trochę się tam naśmieliśmy na zegarach, bo zegary mieliśmy przełożone na niedzielę. E, było trochę śmiechu, fajna atmosfera. E, porozliczaliśmy nasze zakłady. Zobaczcie, jakie słońce. No w końcu, aż, się, aż mi się zachciało z domu wyjść, nie? Dwa dni lał deszcz, dwa dni od rana do wieczora. I tak liczę po cichu, że może coś dzisiaj kapnie jeszcze. Ale jak to u nas, tak, zimno, padał deszcz, teraz się znowu robi tak gorąco, że za chwilę się tutaj nie da wystać, nie? Także bierzemy się za gołębie młode. To jest nasza przyszłość. Mega, mega ważne. Ja, kurde, no mam duże oczekiwania w stosunku do tych młodych. Będziemy nimi lecieć, ale rywalizacja będzie polegała na tym, że z każdego lotu ma ich wrócić jak najwięcej. I o to będziemy walczyć, a wynik absolutnie się dla mnie nie liczy, jeżeli chodzi o gołębie młode. Wiadomo, chcąc zrobić wynik na gołębie młode, musi być zaciemianie. Część gołębi leci na gumki, część gołębi leci na tipesy i tak dalej, i tak dalej. Każdy wie, o co chodzi. Mi się tego już nie chce robić. Znaczy nigdy tego nie robiłem, no i nie mam zamiaru tego robić, bo mi się po prostu nie chce. Po lotach gołębi starych, nawet w tym roku myślę, że nie będę też chował, znaczy no na pewno nie będę chował młodych po wdowcach, bo po prostu mi się nie chce, tak szczerze mówiąc, bo dużo ludzi się mnie pytało, czy będę chował. E, powiem szczerze, że nie będę chował po wdowcach. Może właśnie dobrze to powiem, żeby już to uniknąć tych telefonów. Nie będę chował po wdowcach gołębi młodych, dlatego że po prostu mi się nie chce, a wychować młode to nie jest taka prosta sprawa, bo to trzeba naprawdę się trochę przy tym pochodzić, bo to nie jest tylko tak, że się je puści na pary i zostawi się je samopas i raz dziennie im się tam wiadro karmy wsypie. Bynajmniej ja jak chowam młode, to u mnie jest wszystko, u mnie są gołębie karmione trzy razy dziennie.
Do czasu zaobrączkowania młodych jest czysta karma, czysta woda, grid. Później, jak już są młode zaobrączkowane, bo nie chcę takim małym młodym, żeby dostawały jakąkolwiek chemię. Później jak są młode gołębie zaobrączkowane, to zaczynam dawać jakieś dodatki, jakieś jogurty, jakieś tam e, witaminy, no wszystkie takie pierdoły, wiecie, jak się podaje gołębiom, jak mają gołębie młode, tak żeby łatwiej im było chować. I to jest roboty, tak, bo to co drugi, trzeci dzień namieszać tej karmy, chodzić, sprzątać, pilnować. Ja to u mnie jest tak, że u mnie codziennie, czy mam sto młodych, powiedzmy akurat, że tutaj siedzą na młodych, tam na rozpłodzie, u mnie każdy młody codziennie jest wzięty do ręki, nie? Ja muszę każdego wziąć, zobaczyć, obejrzeć, zobaczyć miskę, jak to wygląda. Także wiem, ile to jest roboty, a jak coś robisz, to na sto procent albo wcale. Dlatego w tym roku podjąłem decyzję, że nie chowam młodych po wdowcach, pomimo tego, że wyniki mam w tym roku najlepsze, jakie tylko w życiu miałem, jakie sobie mogłem tylko wymarzyć, ale tutaj są młode gołębie. I to są tak samo, to są te same gołębie, tu są młode właśnie po tych lotnikach, młode po gołębiach rozpłodowych, także to, co tutaj mam, e, aby tylko zostało ich jak najwięcej, nie? Ale to są takie same młode, jak te, które bym wychował po wdowcach. Tym bardziej, że wyjeżdżamy też zaraz po lotach młodych na wczasy, mnie też mnie nie będzie dwa tygodnie. E, także w zeszłym roku też byliśmy na wczasach, musiałem prosić, bo wtedy chowałem młode po wdowcach, bo tam no musiałem uchować trochę i powiem szczerze, że kolega tutaj przyjeżdżał, no ale ja już nie chciałem mu robić problemu, on przyjeżdżał raz dziennie. E, już tam siedziałem na tych wczasach zestresowany, że tak to jest nie po mojemu i tak dalej. No tam tylko wtedy mnie nie było siedem dni chyba, tak? Ale no też nie chciałem, żeby on tu przyjeżdżał po trzy razy dziennie karmić te gołębie i tam się pierdzielić z tymi gołębiami, z tymi młodymi, z tym wszystkim. Dlatego w tym roku już powiedziałem, nie ma opcji, nie chowam po wdowcach. Tym bardziej, że ja powiem wam szczerze, wolę jak już coś takie młode, które po lotach młodych będą praktycznie wypierzone, e, zaraz będą gotowe do rozpłodu, niż e, gołębie po wdowcach, bo to są tak późne, jeszcze będzie jakaś taka kiepska jesień deszczowa, te młode wyglądają jak zdechlaki, one tam później zanim w pary pójdą, zanim jajka złożą, jeżeli ktoś do rozpłodu takie gołębie weźmie. Zdarzają się dobre, zdarzają się fajne, takie młode też, one też tam yy, gdzieś tam yy, takie gołębie, no wiem, że też szybko mogą te jajka znieść i tak dalej, ale ja takich gołębi młodych nie lubię, nie? To takie jest późne, to trzeba czekać, aż on spierzeje na następny rok i tak dalej, i tak dalej, także moim zdaniem, no mi się to akurat tam, ja jak już na przykład jakiegoś gołębia do rozpłodu sprowadzam, to wolę takiego, który już jest gotowy do rozpłodu, jest porządnym, młodym, wypierzonym, eleganckim, a te późne młode to różnie z nimi bywa.
Wiadomo, że one tam później zmieniają swój wygląd i stają się naprawdę wspaniałymi gołębiami, no ale ja to nie lubię, nie? Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Kurz po, wojen, po wojnie opadł, kurz po lotach opadł, cisza, spokój. Maraton okazał się jednak tragiczny moim zdaniem, bo myślę, że z czterdzieści procent gołębi to nie ma w całym naszym okręgu. Mnóstwo hodowców do mnie dzwoniło, z mnóstwem hodowcami rozmawiałem i każdy mówi, że walić te maratony. <laughs> Także trzymajcie się, pozdrawiam, hej.